Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Otwieram posiedzenie Rady Miejskiej w Przemkowie. Witam jeszcze raz e, Panie i Panów Radnych. Witam Pana Burmistrza, Panią Wiceburmistrz, Panią Sekretarz, Panią Skarbnik, po kolei Pana Mecenasa, Pana Dyrektora Tomka, Pana Kierownika, e, Panią Kierownik, Panią Przewodniczącą, Panią Dyrektor. Szanowni Państwo, stwierdzam, że na dzisiejszej sesji na piętnastu radnych mamy obecnych dziesięciu. W związku z tym e, mamy prawo, e, możemy obradować i możemy podejmować uchwały. Czy ktoś z Państwa chciał zgłosić do porządku obrad zmianę? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, przystępujemy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników do sądów powszechnych. Bardzo proszę, Panie Burmistrzu, przybliżenie tematu.
Tutaj pani sekretarz przybliży temat. Też komisja, jeżeli mogę, panie przewodniczący, szanowni radni, też komisja się zajmowała tematem na komisjach łączonych, które odbyły się we wtorek.
Bardzo proszę, Pani Sekretarz. Bardzo proszę, Pani Sekretarz, parę zdań.
Kadencja ławników obecna kończy się trzydziestego pierwszego grudnia. Dostaliśmy pismo z, od prezesa Sądu Okręgowego w Legnicy skierowane do Rady Miejskiej o wybór jednego ławnika. Termin zgłoszenia kandydatu jest do trzydziestego czerwca tego roku. Wybory należy przeprowadzić w październiku. Do końca października musimy przesłać informacje o wybranych radnych do sądu. No i musimy powołać zespół do spraw zaopiniowania zgłoszonych kandydatów.
Dziękuję bardzo, Pani Sekretarz. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji Społecznej, Panią Asię, żeby zgłaszała kandydatury. Ja będę jeszcze zadawał sakramentalne pytanie, czy kandydaci zgłaszają akty do, do komisji. Bardzo proszę, Pani Przewodnicząca.
Na posiedzeniu komisji w dniu dwudziestego czerwca Komisja Spraw Społecznych zaproponowała do składu zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników do sądów powszechnych następujące osoby: Szymon Lewandowski, Janusz Pyrzyk, Janusz Matuszak, Irena Orłowska i Iwona Kosińska.
Bardzo dziękuję Pani Przewodniczącej. Ja teraz będę zadawał pytanie, czy Pan Szymon Lewandowski wyraża akceptację?
Oczywiście.
Czy Pan Janusz Pyrzyk wyraża akceptację? Ja jestem kolejny, też wyrażam akceptację. Czy Pani Irena Orłowska? Tak. Iwona Kosińska? Dziękuję. Otwieram dyskusję, czy ktoś z Państwa jest przeciwny tym kandydatom, czy chciałby zabrać głos w sprawie? Bardzo proszę.
Ja chciałbym zapytać, bo na komisji y, mówiono, że nie ma kandydatów w ogóle na ławników, tak? A kto w tej chwili jest, jeżeli to nie jest tajemnica, z Przemkowa ławnikiem?
Nie mamy też w tej poprzedniej kadencji, też nie był wybierany.
Nie było, nie było wybranych, tak?
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad podjęciem uchwały w sprawie e, powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników e, do sądów powszechnych.
Aha, po kolei musimy głosować, tak?
Blokiem czy indywidualnie? Panie Blokiem czy indywidualnie?
A teraz y, mamy, y, prze, y, przegłosujemy wniosek y, do uchwały y, o tych kandydatach. Głosujemy wniosek najpierw, zanim będzie głosowana uchwała. Kto z pań i panów radnych jest za kandydatami zgłoszonymi przez y, przewodniczącą komisji? Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. dziesięć głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero brak głosu. I teraz głosujemy uchwałę w sprawie podjęcia uchwały w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników do sądów powszechnych. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały? Tak? Tak. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. dziesięć głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero brak głosu, pięć nieobecnych. Przystępujemy do kolejnego punktu dzisiejszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie emisji obligacji gminy Przemków oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, temat był bardzo szeroko i szczegółowo omawiany na Komisji Łączonej we wtorek. Natomiast pojawiła się sugestia ze strony Państwa radnych, żeby uzasadnienie trochę zmienić, żeby nie było wątpliwości, że te obligacje są przeznaczane na wkłady własne do inwestycji, a nie na spłatę innych pożyczek i kredytów. I zgodnie z Państwa sugestią Pani Skarbnik na tyle, na ile w ramach ustawy o finansach publicznych mogła to uzasadnienie zmienić, to to uzasadnienie zostało zmienione, zostało wysłane do Państwa wczoraj. I tutaj temat zacznie omawiać Pani Skarbnik. Jeżeli będą jeszcze jakieś pytania, to oczywiście ja i Pani Skarbnik będziemy odpowiadać. Proszę Pani Skarbnik.
Bardzo proszę, panie Ewo.
Tutaj uchwałą numer pięćdziesiąt łamane przez dwieście osiemdziesiąt jeden łamane przez dwadzieścia trzy z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został uchwalony budżet gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Budżet y, ustala deficyt w wysokości szesnaście milionów osiemdziesiąt cztery tysiące sto trzydzieści jeden złotych, który zostanie sfinansowany przychodami jednostek samorządu terytorialnego z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku budżetu w wysokości cztery miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy, wolnymi środkami, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt sześć w kwocie pięć milionów siedemset trzydzieści cztery tysiące sto trzydzieści jeden złotych i emisją obligacji komunalnych na rynku krajowym w kwocie sześć milionów złotych. Trwa realizacja budżetu, są realizowane zadania, jest konieczność emisji obligacji, ponieważ podjęta uchwała będzie podstawą wystąpienia opinii, o opinię do Regionalnej Izby Obrachunkowej, a następnie będzie zapytanie ofertowe na, na, <clears throat> na emisję tych obligacji.
Natomiast co istotne, w kwocie nie sześciu milionów, tylko pięć.
Tak, tylko pięć.
Dziękuję bardzo.
Maksymalna kwota, która opiewa, zapisana jest w uchwale budżetowej, to jest kwota sześć milionów. Tutaj podejmujemy emisję w wysokości pięciu milionów złotych.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, wiem, że na wspólnej komisji były bardzo dyskusje gorące, ale my jeszcze ponawiamy, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie, zadać pytanie w sprawie obligacji. Bardzo proszę. Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad podjęciem uchwały w sprawie emisji obligacji gminy Przemków oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Szanowni Państwo, stwierdzam, że uchwała została podjęta. osiem głosów za, zero przeciw, dwóch wstrzymujących się, zero brak głosu, pięciu nieobecnych. Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa dolnośląskiego. Bar- tak?
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, chciałbym zgłosić autopoprawkę do tej uchwały, a szczegóły przedstawi Pani Burmistrz Magdalena Kania.
Bardzo proszę, Pani Wiceburmistrz.
Szanowni Państwo, w przedstawionym projekcie uchwały kwota zakładanej pomocy rzeczowej dla województwa dolnośląskiego wynosi milion dwieście tysięcy osiemset pięćdziesiąt trzy złote trzydzieści pięć groszy. Jakby równolegle z tą uchwałą przygotowujemy aneks do porozumienia z województwem i w trakcie procedowania tego aneksu ustaliliśmy z zarządem województwa, że instalacja elektryczna i oświetlenie drogowe, które zostanie wybudowane na terenie dróg wojewódzkich, nie zostanie przekazane do województwa jako pomoc rzeczowa, tylko zostanie majątkiem gminy. Stąd jest konieczność zmiany tej kwoty i pomniejszenie jej o wartość tej instalacji elektrycznej. I ta nowa kwota pomocy rzeczowej dla województwa dolnośląskiego powinna wynosić dziewięćset dwadzieścia sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Stąd składamy taki wniosek o autopoprawkę do tej uchwały, która jest przedłożona do Państwu w porządku obrad.
Będzie ona mniejsza o ponad dwieście tysięcy.
Mniejsza. dwieście trzydzieści osiem tysięcy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przystępujemy do dyskusji. Kto z Pań i Panów radnych chce zabrać głos w sprawie, zadać pytanie? Bardzo proszę.
Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, będziemy głosowali nad podjęciem uchwały w sprawie udzielenia... Tak, z autopoprawką.
Poprawka.
Panie mecenasie, jeszcze z autopoprawką, tak?
Tak, tak, tak. Nie, nie.
Możemy?
Wpierw poprawkę.
Nie, najpierw poprawka, a później uchwała.
Wpierw poprawkę do przedłożonej uprzednio Państwu radnym uchwały.
Rozumiem.
Mhm.
To przystępujemy do głosowania nad autopoprawką do podjęcia uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa dolnośląskiego. Kto jest za podjęciem tej uchwały z autopoprawką?
Tak. Najpierw poprawka.
Tak.
Tak.
Tak, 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 tak.
Najpierw wniosek.
Pan Janusz, proszę głosował. Stwierdzam, że y, wniosek za autopoprawką przyszedł dziesięć głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero brak głosu. Przystępujemy teraz do głosowania nad podjęciem uchwały z autopoprawką. Kto z pań panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej do województwa dolnośląskiego z wcześniej zgłoszoną autopoprawką? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Szanowni Państwo, stwierdzam, że uchwała została podjęta. dziesięć głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zero brak głosu, pięciu nieobecnych. Przechodzimy do kolejnego punktu. Przedstawienie sprawozdania z realizacji rocznego programu współpracy gminy Przemków z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzy ustęp trzy ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, Panie Burmistrzu.
Tutaj pani sekretarz przedstawi.
Bardzo proszę.
Sprawozdanie z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi został Państwu przedstawiony, a również korekta w zakresie wykonania, wydatkowania środków z tak zwanego małego grantu. Wcześniej tam był zapis osiem tysięcy, wykonanie przez M G K S Zamek Przemków dziesięć tysięcy, czyli dotacja przyznana w wysokości dziesięć tysięcy i wydatkowana również w wysokości dziesięć tysięcy.
Dziękuję bardzo, Pani Sekretarz. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Pań, Panów Radnych chce zabrać głos w sprawie, zadać pytania? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, przystępujemy do kolejnego punktu. Przedstawienie sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Przemkowie za rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz ocenę zasobów pomocy społecznej. Szanowni Państwo, w materiałach na sesji otrzymaliście Państwo to sprawozdanie. Niemniej jednak, Pani Kierownik, czy Pani chce zabrać głos w sprawie?
To znaczy ja tylko powiem, że sprawozdanie z działalności zostało bardzo szczegółowo przedstawione na Komisji do Spraw Społecznych. Sprawozdanie zawiera wszelkie działania, zadania, jakie realizuje ośrodek, ale to mówię, to już było bardzo szczegółowo przedstawione. Jeżeli są jakieś pytania, to...
Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Pań, Panów Radnych chce zabrać głos w sprawie, zadać pytanie?
Nie widzę. Przystępujemy do kolejnego punktu. Przedstawienie sprawozdania z realizacji gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i narkotykowych dla gminy Przemków dwa tysiące dwudziestego drugiego. Podobna sytuacja jak w punkcie szóstym. Otrzymaliście Państwo sprawozdanie. Były rozmowy na ten temat na Komisji Społecznych. Czy ktoś chce jeszcze zadać pytanie? Mamy tutaj Panią Przewodniczącą Komisji. Nie widzę. Przechodzimy do kolejnego punktu. Przedstawienie sprawozdania z realizacji gminnego, yy, gminy programu przeciwdziałania pomocy w rodzinie i obrony ofiar przemocy w rodzinie dla gminy Przemków na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Podobna sytuacja. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos, zadać pytanie? Nie widzę.
Ja mam pytanie.
Bardzo proszę.
Ja chciałbym zapytać Pani Elu, czy my w chwili obecnej dysponujemy tymi mieszkaniami dla ofiar przemocy?
Mariusz.
One pozostają w naszej dyspozycji, czy w dalszym ciągu tam ktoś zamieszkuje?
Jeśli chodzi o mieszkanie chronione, tak, zamieszkuje pan.
Tak. A na jakim etapie to jest, żeby przestał zamieszkiwać?
Sprawa została skierowana do sądu o eksmisję.
Podlewanie? Dobrze, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? No, nie widzę. Przechodzimy do dziewiątego punktu, sprawy różne. Czy ktoś chce na sesji zadać pytanie panu burmistrzowi, czy osobom, które znajdują się na sali? Nie widzę. W takim razie, szanowni Państwo, życzę Państwu wspaniałych wakacji, dobrego weekendu, dobrego spędzania czasu. Myślę, że jeżeli nic się nie wydarzy szczególnego, spotkamy się po wakacjach. Zamykam posiedzenie Rady Miejskiej w Przemkowie. Do zobaczenia i do usłyszenia.